Otóż owszem, ostatnio w tym samym miejscu skończyliśmy, ale nie nagrywam tego w ten sam dzień, tak wam ogólnie powiem. I dzisiaj gramy sobie tą oto panią, stwierdziłem, że to będzie bardzo śmieszny wybór. No i zaczynamy od sklepu, aby sobie nieco nasze wzbogacić rzeczy, bo próbowałem przejść jeden wyścig na tak zwanej takiej tam planecie jakiejś. No i ten. No i trochę nam nie szło, więc no. O, i mamy mega artefakt. Fajnie. Tutaj postacie. Też pewnie nam żadna nie dropnie. O nie, a jednak. Okej, otwieramy dalej. Teraz już właśnie, teraz już tu nic nie dropło. I tutaj też już nic nie dropło. Tak? A nie, no dobra, no za szczęście. Okej, no i tutaj musi dropnąć mi pojazd latający, abyśmy zrobili ten wyścig. Kurde, no niestety jest to na wodę bardziej. A z mega artefaktu tutaj nie ma nigdy powtórek, więc no. O, panda, ale fajnie. No i kurde, no hotel. No to słuchajcie, nic latającego. Ale dobra, jeszcze sobie tutaj wejdźmy raz do tego sklepu. Gdzie to jest? O, kupmy sobie jeden konstrukcyjny. Mam dosyć dużo tego hajsu. Okej, no i kurde, no nawet duplikat, ale dobrze, że chociaż są te rzeczy takie. Dobra, jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Próbujemy cokolwiek uzyskać. No kurde, no przynajmniej coś nowego, ale no niestety nic latającego. Więc to mnie wkurza, no bo tyle jest pojazdów latających, a ja nie mam żadnego, naprawdę. Okej, a więc słuchajcie, lecimy z misjami. I tutaj jest pierwsza. Okej. Pyk. A, no tak, ostatnio robiliśmy takiemu gościowi właśnie różne zdjęcia. No i teraz musimy jeszcze jedną ucyknąć. Okej. Gdzie on się znajduje? Tam? O, i tam będzie od razu archiklos. To mi się podoba. Okej, jesteśmy teraz tu. Skrzydła niech się naładują. Okej, jesteśmy na górze. Tutaj skrzyneczkę sobie otwórzmy tylko.
Artefakt postaci. No ja lubię zbierać postacie, więc no niech będzie. Najmniej jestem zadowolony z tych przedmiotów. Okej, gdzie on będzie? To gdzieś tam. Za tą górą? Aha. Czyli trochę źle poszłem, ale no okej. Okej. A możemy tu po tym wchodzić? No powiedzmy. O, tutaj będzie. Jakiś kotek tutaj też. Okej, a więc jest. Aha, no to przecież zdjęcie. I okej. A więc cykamy mu fotkę. Bardzo pan brokaciście dziś wygląda. I widzę, że pan lubi też sobie trochę nucić. A więc okej. I tu jest w ogóle archikloc. Bardzo łatwy do zdobycia swoją drogą. No tylko gdzie są skrzydła? Tu są skrzydełka, dobra. 40 już. Dzisiaj bez problemu to zrobimy na 100%. To większość rzeczy nam sadziła na odcinku w 3. Znaczy większość planet, wszystkie w sumie. A to jest jedyne, który nam... O, fragment, okej. Który nam... To nam tylko na dwa odcinki schodzi, więc dzisiaj już się udam na kolejną planetę. Będę musiał sobie przypomnieć jaką. Chyba to była sortownia, z tego co kojarzę. Tam będzie masakra. Oj, zaraz. A tu jest jakiś archikloc. Na tej górze? Czekajcie, muszę się przyjrzeć. On jest gdzieś tu. O, okej. Tu? Aha, tu muszę wsadzić tą głowę. Okej, dawno z niej nie korzystałem. Tak się składa. Okej, a więc niech tu wlatuje. Okej, przesuwaj pan. Okej, no i mamy archiklocka. 41. Bez większych problemów, czekajcie. O, a tam jest zadanie od tego Flasha. On jakieś zadanie nam dał. Okej. To tam się wróćmy, aby mieć już to miejsce w miarę z głowy. Tam właśnie się wybieramy. No, ewidentnie ma dla nas chłop zadanie wyścig. No łatwo się domyślić w sumie. Okej. Okej, a więc gdzie idziemy? W tamtą. Tutaj normalnie będzie szybciej biegać niż jakiś kurde pojazd sobie wymyślić. Tutaj kurde przez tą zieleń ledwo widać gdzie to jest, ale przynajmniej są te strzałki, które mniej więcej nam pokazują co jak. I on pewnie będzie miał dla nas jeszcze dwa wyścigi, więc zdobędziemy 44 archiklocki. Będziemy mieć ich 44, więc puchato. Okej, gdzie to? Bo się zgubiłem. Na dół, okej. Dobra.
A, spokojnie. I w ogóle dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba ta gra. No, mi szczerze się podoba. Mi szczerze mówiąc się podoba. O, meta. Okej. A więc sprawdźmy, czy on ma dla nas jeszcze jakiś wyścig. Ehe, ma dla nas jeszcze jakiś wyścig. Ale okej, jak już tu jesteśmy, to zbierzmy tego archiklocka, który jest dokładnie tam, jak widzicie. I ja sądzę, że nawet nie muszę po tej linie. No właśnie, tylko sam go zdobędę lecąc. Więc non problem to był. A więc dobra, teraz rozpoznajmy się w terenie. Tu mamy zadanie. Okej, to zróbmy to zadanie, a później idziemy po wyścig. Okej, tutaj to jest. No więc on będzie miał dla nas jeszcze pewnie dwa wyścigi, znając tą grę. Więc no. Okej, no to robimy zadanie tego gościa. Okej, niebieski lis. I musimy to gdzieś dostarczyć. Tam. Okej. No to lecimy tam. To jest skrzynka, ale to później. Okej, czekajcie. O, impreza, wchodzę w to. No to... Aha! Aha, czyli tylko jedno. To ja się domyślam, że on jeszcze będzie miał dla nas więcej tych zadań z listami. Okej. No niestety nie jest to konstrukcyjne. Ma jeszcze? No ma jeszcze oczywiście, bo to by było za łatwe. Kurde, powtarzasz się, chłopie. Aha, teraz tylko zaś różowy lis. Okej, trzeba iść też trochę dalej. Poradzimy sobie. Co nie? Tutaj te skrzydła faktycznie ułatwiają tę grę, ale ich dosyć nie lubię. Bo one się muszą ładować. Czekajcie, tam, dobra. Aha, tej kredeczce to dostarczamy. Mam tę figurkę w Lego. Okej. I już 45. I teraz zdobędziemy 46. O, zieloną latarnię. Robiłem dla niego kiedyś zadanie, pamiętam. Jak my przechodzili tę misję, to tam akurat zrobiłem. Okej, no to będziemy mieć 46. Możemy zdobyć jeszcze chyba dwa od Flasha, jeśli się nie pogubiłem. Będzie 48, a reszta gdzie? Reszta gdzie, się pytam. Tu jest zadanie. Okej. I to będzie najprawdopodobniej na dwa, czy nie? Czy to będzie na jeden raz? Nie, to będzie na dwa, słuchajcie. To będzie na dwa. Ewidentnie to... O nie, patrzcie. Kurde. Okej, nieważne. A więc robimy mu ostatnie zadanie. Nie musi już nam nic mówić. Jedyna różnica, że mamy inny list. Okej, teraz dalsza droga zaś. Po prostu też się zmienia to, że musimy iść nieco dalej. No to jestem ciekaw, komu to dostarczymy. Pewnie jakiemuś po prostu człowiekowi albo jakiemuś superbohaterowi.
Tam kojarzę, pamiętam. Tutaj byłem, jak tą skrzynkę zbierałem. No i właśnie, tu pan Arbuzik stał, pamiętam. Okej, to już było jego ostatnie zadanie, tak? Aha, to już było ostatnie. Odznaczamy. Okej, możemy iść do Flasha. W sumie to będzie chyba najbliżej. No, tak sobie trochę drogę przyspieszymy, a teraz na nogach. Normalne przechodzenie pomiędzy domami. Nie ma tu nic w tym dziwnego. Po co, no, każdy sobie może chodzić pomiędzy domami bez wiedzy sąsiadów. Okej, tam nie dolecimy. Tutaj jakaś rzecz była do zrobienia, ale to było już dawno zrobione. Okej, lecimy dalej. Okej, a więc zaraz do tego pana dotrzemy. Okej, to tędy musimy iść. Okej, tędy. I on nam da chyba już ten drugi wyścig. Nie, to będzie trzeci wyścig, słuchajcie, nie, to już będzie trzeci. Ja się pogubiłem, naprawdę. Dobra, ostatni wyścig od niego. No wiesz co, ty nawet się nie ruszasz, chłopie. Tyle ci powiem. Więc raczej mam jakieś stuprocentowe szanse na wygraną z tobą, co nie? Bo on tam pisał, że on się niby tym razem pośpieszy, no ale on się nawet nie rusza. Dobra, a więc... Aha, tą samą drogą. Tylko że chyba trasa będzie dłuższa może. I don't know. Chyba po prostu będzie dłuższa. Okej, na dół, pyk. Dalej. Którędy? O, no, ta trasa jest dalej, bo chyba była trochę bliżej. Czy nie? Nie, nie. Tak samo jest. No tak, tak samo, dokładnie. Tylko że chyba mamy może mniej czasu, nie wiem. Okej, a więc jest archiklocek, bierzmy trochę hajsu, nie musimy wszystkiego. 47. I to był ostatni, dobra, czyli zobaczcie. Tutaj, gdzie to muszę się rozeznać? Tutaj mamy zadanie. Oj, dobra, najpierw do niego pójdziemy, ale gdzieś były dwa archikloca. O, tu są. Okej, a więc wszędzie ustawmy sobie znacznik, ale my podążamy za tamtym. Do tego zadania. Aha, ja pamiętam. Ja tam nie wiedziałem, jak tam przejść, żeby je zrobić. Bo tutaj była niewidzialna ściana. Nie? Aha, to nie tu, dobra, okej. Tutaj bez problemu mogę sobie przejść. Okej, temu gościowi, co on? On tu sprzedaje jakieś rzeczy, co? Musimy mu pomóc. A nie, coś zbudować. Aha, czyli masz wszystko co do grilla, ale nie masz grilla, jasne, okej. Ja ci więc pomogę. Skoro muszę ogólnie.
Okej, tutaj grilla na takim podejście. Okej, o, piracka tawerna, okej, dostaliśmy. I archiklocek, okej, 48. I tak, gdzie moje skrzydełka? Tu są moje skrzydełka, okej, a więc tu odznaczamy. I zaraz zrobimy więc to na 100%. Udamy się od razu na następną planetę. Tylko najpierw to muszę tam dojść, więc chwilę nam to zajmie. Nie będę zbierał skrzyneczek, aby to opóźniać, ale wezmę tutaj hajs trochę. Hajsu trochę, no więc... Okej, no więc bez skrzyneczek. <clears throat> Okej, to tamtędy muszę iść. Wow, trochę, trochę długa ta trasa będzie, wam powiem. No, a więc tam musimy się udać. Tutaj chyba był archiklocek w poprzednim odcinku, jak dobrze pamiętam. Okej, no ładujcie się szybciej, bo nie chce mi się marnować czasu w tym odcinku za bardzo. Okej, tu jest nawet na mapie pokazana taka dróżka, jak się przejrzycie. No i po prostu tą dróżką musimy tam pójść i zaraz będziemy mieć to już na 100%, no bo to tylko dwa do zdobycia, a nie jakieś zadania. Okej, a więc on jest na... A, dobra, widziałem. Tutaj pamiętam, jak to się robi, co trzeba było zrobić. Tutaj trzeba spawać. No, czyli taki laser. Po prostu. No, dajcie mi wejść. Okej, mamy. I teraz ostatni bierzemy. Tutaj jeszcze usunę, żeby nie było jakichś problemów na tej chałupie. Czyli już jest po sprawie za parę sekund dosłownie. I mamy już to miejsce na 100%. Świetnie. Mnie to zadowala. A więc słuchajcie, nie musimy już na tej planecie sobie... Architektoniczna harmonia. Okej, świetnie. No więc nie musimy na tą planetę się udawać, ale to mi się najprzyjemniej robiło, bo no po prostu mi się najprzyjemniej ją robiło. No bo tam. No po prostu tutaj nie było jakichś trudów większych, a tamte dwie poprzednie planety to był totalny dramat, powiem. Bo na poprzedniej jakieś bugi ciągle były, a na tamtej to tyle chodzenia było, że tak mi to schodziło robienie tego, że... Okej, a więc zaraz się dowiecie, na jaką planetę się udamy, a my robimy ścinek i mamy jeszcze jakieś 15 minut. A więc jak widzicie, już jesteśmy w sortowni, o której w sumie na początku odcinka mówiłem, a mówiłem, że niby nie wiecie co, więc no. Ja od razu widzę archiklocka na mapie, więc po niego od razu idziemy. O, tu jest, okej. A, tylko musimy to wybrać. Okej, a więc no, totalnie bez problemu. Aha, tutaj było to, no tak.
Najwidoczniej bardzo łatwo się zatrułem. Kurde, no. Dobra. Okej, a więc zrobimy jakieś tu zadania. Ty masz zadanie? O, ty masz zadanie. Aha, wyścig. Okej, robimy go od razu. No. I następną planetą, jaką będziemy robić, to sądzę, że ona będzie większym nieco dramatem, ze względu na to, że tam też będzie dosyć dużo chodzenia. O, jakie utrudnienia, ale fajnie. Mi się to podoba. Aha, to od razu rozwala, okej. A gdzie ja? Ty. Ja chcę zabrać moje monety. Nie, nie znikajcie moje monety. Pomszczę was monety. Dobra, nieważne, no trochę monet poszło niestety z dymem, więc... O, skrzynka. <laughs> To zbieramy po drodze, bo sądzę, że i tak jakoś bez większych problemów to przejdziemy, więc... Tutaj będzie zadanie tego gościa, żeby pewnie to podlać. O nie, no to teraz to już tego nie przejdziemy, jak się tak blokuje. Chociaż? Tylko do tego gościa. Jest! <laughs> Idealnie, dobra. No. Świątynia Kleopatry, okej. I Archikloc. 18. Okej, a więc tutaj widziałem... O właśnie, dalej mamy jakieś zadanie. Okej, tu tędy musimy poprzechodzić. Musimy to jakoś też ominąć. Okej, a więc... Aha, ja już to pominąłem, okej, ale fajnie. Tylko tu widzę jeszcze archiklocka. O, dobra, okej. On mnie trochę tu zmylił, ale już tam wracamy. Tu jest gość, na tej stercie. Okej. Aha, dobra. Dawno nie było takiej misji. Musimy go przeprowadzić, tylko że będą nam przeszkadzały magiczne stworzenia. Zwane no właśnie takie jak tutaj. Okej, a więc ja wybieram mój magiczny kostur, bo on mi zawsze coś ułatwia, ale zapomniałem, że tego gościa się pokonuje nieco inaczej. Kurde. Okej. Okej, a więc rozwalony. Okej, gdzie ty chcesz iść w ogóle, chłopie? Tam chcesz. Tam w ogóle dużo archiklocków są i dużo archikloców jest w pobliżu. Kurde. Aha, za nami idzie duplak, a my przy okazji gonimy serduszko. Okej, a więc dostaniemy z niego coś. No, elo. Co wyleciało? No mega artefakt. Czemu ja go... Czemu ja go... Wiecie co? O, dobra. Okej, idziemy więc.
Gdzieś tędy. O, okej. Okej. A więc dostarczyliśmy tu tego gościa i musimy jeszcze coś dla niego zrobić, czy nie? A, nie, to po prostu tak powiedział nam coś. Okej, a więc kolejny jest tu. I czy on będzie skryty, czy na górze? Dobra, a więc jest. Aha, tu jest jakaś magiczna i brązowa lawa. Jasne. No bo każdy lubi brązową lawę. Albo trujące brązowe odpady. A, tu. Okej, nic trudnego. Więc mamy 22 archiklocki. A my jakiś tam jeszcze czas mamy na inne. Kurde, daj mi, żeż chłopie wybrać, żeż w ogóle jakieś kurde bronie. To za twoją niekulturalność. Tutaj, a, no proszę, ale fajnie. Okej, a więc archiklocek. To jest po prostu jak złoty klocek, tylko że jest archi i nie złoty. Okej. Ale łatwo. Skrzynka. Dobra. Kurde, w ogóle nie dropią mi te konstrukcyjne. A ja tu bardzo bym chciał... O Jezu, ale blisko było. A ja tutaj bardzo bym chciał sobie i dropnąć latający pojazdek. Okej, a więc w ogóle zobaczmy mapę. O, tutaj jest archiklocek. To idziemy do niego. Gdzie on? On tu jest. Co, ja do tej dziurki mam wlecieć? Czy on jest za... Nie. Nie, no po prostu nad mną. On jest tam gdzieś, no. Dosyć oczywiste. Kurde, no. Ale głupie to. Dobra, niech skrzydła mi się naładują, a za ten czas skrzynkę zbiorę. To jest konstrukcyjny? Tak, to był konstrukcyjny. To jestem już zadowolony. On jest jeszcze wyżej, kurde. Ludzie, ale wysoko będzie. Ale patrzcie. Tędy możemy wbić na górę. O, dobra. Wbijamy powoli. Okej.
Jest skrzynka. Aha, no proszę, okej. No więc zadania robimy najprawdopodobniej w następnym odcinku, a dzisiaj się zajmujemy po prostu takimi, które są luzem. No zadań już i tak kilka dziś zrobiliśmy. Oj, nie, nie ekwipunek. Mapa, dobra. Okej, wokół tego tu, co my byli, czy to było inne? Nie, to było inne, słuchajcie, ta, tutaj, dobra. Wokół tu, okej. A więc idźmy do zadania najlepiej. I zrobimy to sobie zadanie i zdobędziemy jeszcze archiklocka, który tam sobie gdzieś luzem jest. Okej, a więc tu jest zadanie od tego duplaka. A gdzie mamy archiklocka? On będzie w tym. A, okej, dobra. Ostatnio mi się to dosyć przydaje, ten gość. No może nie tak bardzo, ale ostatnio też się przydał. Okej, a więc dzięki, mordo. Bardzo z ciebie kulturalny gość. Okej, ty masz zadanie. O, z tym. No racja, nic dziwnego jest zamówić chyba sobie prezent. Okej, aha, zamówiłaś sobie innego duplaka, który no... O, on się już zepsuł, ale fajnie. I mamy życie. Okej. To no więc na samą górę, czekajcie. To jest podstawa. To tu. I z tym pewnie będę miał problem to tam umieścić. A nie, dobra. A w sumie to nie jest... Nie, mogę to podnieść, ale nie chcę. Okej, no to bardzo ładnie. Ale to tak ma wyglądać? Tak dziwnie? Naprawdę? Sądziłem, że ładniej to będzie wyglądać. Okej, a więc robimy tutaj sobie zadanko. Aha, musimy mu coś tu pewnie nalepić, tak? A musimy mieć taką naklejkę? Jak dobrze rozumiem? O kurde, no to fajnie. To fajnie, że muszę coś wydropić. Tak samo jak potrzebuję latającego pojazdu. A więc na tym teoretycznie skończymy nasz film. Tylko zdobędziemy, no to dla odmiany, jak nie mogę zrobić tego zadania, no to będę mógł zdobyć archiklocka, który jest gdzieś tu. O Jezus, na górze. Czekajcie, ja najpierw to bym w ogóle chciał wiedzieć, jakbym się tam mógł wdrapać. Do tego ogromnego duplaka.
Kurde, no nie widzę żadnej opcji za bardzo, słuchajcie. Nie ma opcji, nie ma... O! <laughs> Naprawdę. Dobra, nieważne. A więc słuchajcie, teraz ja proponuję znaleźć sobie tylko sklepik i otworzymy nasze rzeczy dzisiejsze. O, tam jest tak daleko, okej, dramat. A więc słuchajcie, szybko tam lecimy i odcinek kończymy. No nie będzie trwał jakoś ten odcinek zapewne. O, to nie jest zabójcze? Okej. Jak nie, to fajnie. I myślałem, że to mnie zabije, co nie, ale nie no. Akurat mi odpuścili i mnie to nie zabiło. Okej, skoro już tak, to weźmy sobie te klocki inne, które tu są. Idziemy do sklepu. Aha, to są te, dobra. Dawno z nimi nie walczyłam. A więc idziemy do sklepku i sobie tam na pewno kupimy jeszcze jednego archiklocka. Nawet obok sklepu jest jeszcze jeden, który jest tam za hakiem. Którego dawno akurat nie używałem, tak się składa. Więc będziemy mieć aktualnie 30 archiklocków i chyba w następnym odcinku znowu to sobie zrobimy na 100%. Ok, a więc kupuję od razu archiklocka. Pistolet na wodę. Jest szansa, że już go kupowałem, ale jak nie, no to okej. Kupujemy dużą żółtą ciężarówkę i okej, no to otwieramy. Najpierw otwórzmy może jedną postać. Okej, aha, to nawet nie jest powtórka, tylko po prostu tak nam dropnął. To było bardzo ciekawe. Okej, a więc słuchajcie, mamy dużo duplikatów. O, wąsy, okej, taka naklejka akurat. Mamy mega artefakt. Okej, no to otwórzmy konstrukcyjny. Liczę, że dropnie coś latającego. No nawet nic, no słuchajcie, no nawet nic. Dobra, otwieramy. Śrubomiot, okej. Mumia i grobowiec zombie, no. Grobowce grobowcami, ale to mnie nie zadowala zbytnio, więc postać. Oczywiście żadna, jak się domyślam. Tutaj też nie będzie, ale mamy w ogóle jeszcze jeden mega artefakt, nie zauważyłam, ale mamy. Okej, oczywiście mamy kolejne. Okej, no to otwórzmy teraz to. Tutaj nie będzie powtórek, więc fajnie. Ciostolet. Ciastami? Co? Leśna... Co? Dobra, nieważne. Ratusz harmoniowy, fioletowy. No mnie to w ogóle nie zadowala, bo to no. Okej. Może dostanę jeszcze jeden mega artefakt, bo tu będzie na pewno właśnie dużo duplikatów. O, no to już mamy mega artefakt. O, bagiet. <laughs> Fajnie. No i mamy mega artefakt. Okej, a więc otwórzmy ostatni przedmiot i teraz skończymy odcinek, jak już tylko to wszystko otworzymy. Okej. Okej, fajnie. Dobra, a więc otwieramy tyk.
Hot dog, naklejka. Wituś bezpiecznik i lodziarka. Dobra, jest pojazd, ale nie to, co najbardziej chciałem. A więc dobra, kupmy już sobie ostatni na dzisiaj artefakt konstrukcyjny. I jak z tego nie dropnie nic latającego, to się wkurzę. No nawet nic, dobra, nie, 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 musi mi coś dropnąć, słuchajcie, musi, ja się na to nie zgadzam, ja kupuję sobie jeszcze jeden i to będzie ostatni i kończymy odcinek. No, pewnie nic, no przynajmniej coś jednak mamy, ale nie to, co chciałem, ale okej, no mamy. Dobra, a więc ja proponuję wydać jeszcze takie 25 i kupić to, żeby mieć mega artefakt, co? Bo tutaj dropną nam duplikaty jakieś, więc jabłko zielone, broń usypiająca. Aha, czyli teraz tak ironicznie nie dropło mi tego, co chciałem. Naprawdę? <laughs> No dobra, jak coś nowego, no to dobra. Dobra, już nie kupuję, bo jestem niezadowolony. Albo najwyżej po prostu, nie wiem, sobie pootwieram jakieś rzeczy i po prostu pokupuję, nie wiem, dobra, nieważne, po prostu poszukam skrzynek i w jakimś odcinku wszystko sobie to pootwieramy, więc no, tyle z tego odcinka. Ja wam życzę miłego dnia, więc nara.